Uuu, nice. E36 Cabriolet. Bajka. Najnowszy Mercedes AMG GT w pięknej niebieskiej specyfikacji. Fajny niebieski macik V8 Biturbo pod maską. Fajna, nowa sportowa linia. Ładnie, ładnie. Dodge Viper GTS. Amerykańska moc, amerykański design. Szczerze, w Polsce, w Warszawie dość rzadka fura. Rzadko się to widzi na ulicy, a robi mocne wrażenie. Wydeszki po boku, niczym w jakimś tutaj, nie wiem, SLR-ze czy inne takie. To Viper GTS. I czerwony środek, proszę bardzo. W manualu. Manualu. Fajna rzecz, fajna fura. Jeszcze szybki look od przodu drugi raz. Jest ładny, jest ładny. Nie jest to żaden dream car czy coś tego typu, ale na pewno auto bardzo warte uwagi. Karbony nawet są. I z tego, co zobaczyłem, jest to model z lat około 2013, coś tego typu. 650 koni w takiej bestii i prawie 800 tysięcy cena za takie coś. I teraz, widzowie, pytanie do was. Dalibyście tyle za to, czy nie dalibyście? No ja bym musiał się grubo zastanowić. Aston Martin DB12. Ten co zawsze. I jak zawsze piękny spec. Pomarańczowy środek, Nardo Grey, bomba klat. Ferrari Purosangue. Ulala V12, Suwik. Lecimy dalej, kierowca chyba rozbolała lekko głowa. Porsche 911 ST 992. Piękna fura, top spec. Lakier oczywiście PTS-ik. A jakże?
Spali laka czy nie spali? Spali czy nie spali? Chuja spali. Noisy.
To fajniejsze.
Targa Heritage Special Edition, pana. Ulala. Aston Martin DB11 Volante, czyli wersja Cabrio. Ulala. Ogień. DB12, witamy ponownie. Hello, hello. Ufus, juhu, juhu. Let's go. O, combo bombo. Co się dzieje? Combo bombo. Ale dymy. Ja pierdolę. Tak. Ferrari Roma. Hello. Cosmo, Cosmo. Ale dał. Hello, hello. 296 DLU. W Polsce takie fury jać. What a spec. What the hell? W7 Grey.
Szary. W7 Grey. Porsche GT3 Touring, czyli GT3, ale bez winga. Tak zwana GT3 jako sleeper car. Widzowie, 911 ST, czyli GT3 RS zamknięte w ciele GT3 w Touringu. Tak to pięknie się prezentuje. Piękna okleina, piękny spec. Myślę, że top spec. Brązowy środeczek. Voila. Limitowana oczywiście edycja jest. Limitowane wszystko. Nie pamiętam, ile to dokładnie sztuk, ale wiem, że na pewno bardzo niewiele. Cudo. Zobaczcie, jakie to piękne od przodu. Kurde. Fajnie wyglądają ta okleina cała i w ogóle te felgi. Mega to pasuje, mega to meczuje. No i rzadka, dość rzadka fura. No i kolejne Porsche 992 GT3, tym razem jest to zwykła, pospolita GT3. W klasycznym niebieskim speku, jaki można zauważyć najczęściej na warszawskich ulicach. No ale styl wygląda na przepięknie, widzowie. To je fura. Tutaj GT3, a tu DBX pan 707, nie byle jaki. A tam Alpina w oddali. DBX 707. 707 koni, wielki SUV. Wielka piękna. Fura na szwajcarskich. Takie jest życie. Bomboklat, dojebany suwik. O, hello! Cześć! Hello, bello! O, witamy, Lambo. Lambo, Lambo. Widzowie, S65 V12. Co jest grane? Rzadka rzecz. Normalnie to z V8 tylko wychodzi. A to rzadkie. Co nie, Adam?
Ja jestem aktualnie w szoku lekkim. No zakochałem się, no piękny kolor, piękne auto, piękny silnik.
A co to? To to? Złota felia, środek pomarańczowy. To jest specka dopiero. Combo Bombo AMG V12 Biturbo CL65. Kolejne 6.5 dzisiaj. Lala. Kolejny V12 od Mercedesa i piękny SLek. W fajnym, zielonkawym kolorku.
No, Rivalet ma znaczki w środku, że V12. Jak tam masz zegar, to pod zegarem.
No, tu nie widać niestety aż tak.
Widać, widać, no tu masz.
O, o. O, jest, dobra, widać dla widza, widać. V12.
A, fajnie.
Bajka, fajne.
Z pieskiem, ty. Na desce.
O, fajnie.
Bajka.
Nie no.
Combo Bombo, to jest zestaw dopiero.
Jak będziemy iść?
Na daily i na weekend. Witamy GT3 Touring po raz drugi dzisiaj. Cześć i czołem. No i witamy też Urusa. Wszystko, co spod Rafflesa, spotykamy tutaj. What a shit.
Wmawiamy dzieciom na Instagramie, że to jest podziemny pod Rafflesem?
Tak. Zobaczcie, widzowie, jaka fura. Tesla Cybertruck. What the hell? Że to jeździ w Polsce? Patrzcie, normalnie mogę się przejrzeć tutaj w blaszce. W środku sowa na tapecie. Ja cię, ale jaja. Normalnie, pokasowe. Zobaczcie, jaka fura. Mati ma smotek, przetestujemy, czy blacha działa normalnie. Hell yeah. Zobaczcie, widzowie, jak to w ogóle wygląda, jakie to kanciaste. Nie wiem, czy to w ogóle tak normalnie, legitnie, bez jakichś tam świrowania w papierach może jeździć w ogóle po polskich ulicach. Nie wydaje mi się, coś słyszałem, że podobno nie, ale tam jakoś tam ogarniają chłopaki.
Ty, ale
Mocna fura. Stoimy przy Tesli, a Volvo wyda jakieś dziwne dźwięki, jakby miało wybuchnąć zaraz. Słuchajcie, widzowie. Nie wiem, czy będzie słychać takie piszczenie.
Dziwne. Dziwna akcja. Jednak nie wiem, czy to Tesla, czy Volvo. Tesla co jakiś czas włącza dziwnie światła. Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Może wybuchnie. O! Właśnie to. Może wybuchnie zaraz. Zobaczymy.
Duch Święty ręką człowieka pisał to słowo. I każdy, kto szuka prawdy w tym słowie, odnajdzie. Bo dzisiaj żyjemy w takim świecie.
296. Dokładnie to samo co wczoraj. Rossa Corsa. Włoski pas. Przynajmniej włoski pas, a nie samo Rosso Corsa. O kurde, ty! Revuelto, STO i F8. Combo bombo, trzy na raz. Hello, witamy. Się urósł. Lambo Calambo.
Andrzej pewnie.
Lambo Calambo. Kolejne.